W moim przedostatnim filmiku, gdzie robiliśmy ćwiczenie, żeby poczuć się mały czy mała przy rodzicach, wobec rodziców, pojawiło się wiele komentarzy, że jest mi trudno to poczuć. Ucieka mi obraz, pojawiają się różne skrajne, trudne uczucia, emocje. I jeśli chciałbyś, chciałabyś jednak popracować dalej z tym tematem i też masz trudność w widzeniu rodziców dużych, a ty mały czy mała wobec nich, czy takim poczuciu bycia małym czy małą wobec rodziców, to możesz sobie zrobić następujące ćwiczenie. Wyobraź sobie teraz swoich rodziców, ale niech oni patrzą na siebie. Stoją naprzeciwko siebie, stoją przed tobą i patrzą. Mama patrzy na tatę, tata patrzy na mamę. I utrzymuj ten obraz w sobie i czuj, jakie to dla ciebie jest, kiedy twój tata patrzy na twoją mamę, a mama patrzy na tatę. I oddychaj. Jak się masz z tym, że oni patrzą na siebie? Zobacz, czy nie ucieka ci obraz, czy któryś z rodziców gdzieś nie próbuje patrzeć w inną stronę, to powracaj z tym obrazem, że patrzą na siebie, patrzą sobie w oczy. Mama i tata. I oddychaj. I patrz i oddychaj. Uświadom sobie, że oni byli najpierw przed tobą, a ty jesteś z nich. Bez ich zbliżenia nie byłoby ciebie. I zobacz, czy teraz możesz poczuć się mały, mała wobec nich. Jeśli chcesz, proszę podziel się, jakie to dla ciebie było. Bardzo mnie to ciekawi, bo każdy ma inaczej.